Witajcie, dzień dobry. Kontynuujemy dzisiaj temat rozpoczęty przed kilkoma dniami przez Darka, temat dotyczący wynajmu długoterminowego. Jest to bardzo rosnąca, bardzo dynamicznie rosnąca usługa na polskim rynku. I jest kilka przyczyn i powodów, dlaczego on jest taki sexy. Ja bym się dzisiaj skupił na jednym, a to jest tak zwana wartość rezydualna. W mediach przejawia, przewija się często pojęcie R V-ki. Po polsku to jest wartość wykupu. To jest kluczowy parametr wpływający na to, jak będzie niska tak naprawdę rata. W większości przypadków, porównując do, do leasingu, ta rata będzie o sześćdziesiąt do siedemdziesięciu procent niższa przy tym samym samochodzie. I właśnie to wynika z wartości rezydualnej, z R V-ki, z tego, że ustalamy maks bardzo, bardzo duży wykup, takie potoczne słowo, bardzo, bardzo, bo zawsze jest to kalkulowane co do złotówki na wstępie, ale jest ten wykup na tyle wysoki, że rata jest atrakcyjna, jest sexy, dlatego korzystamy wszyscy namiętnie z najmów długoterminowych. Także pamiętajcie, często będą się pojawiały w mediach, żebyście wiedzieli, R V K, wartość rezydualna, czyli to jest wykup, z którego możemy, a nie musimy skorzystać. O innych elementach w następnych odsłonach. Dzięki.